Hej, ja jestem Dominik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj ze mną Lena!
Hejo!
Z Leną się nie widzieliśmy 6 tygodni, ponieważ wyjechała do Stanów, ale już wróciła i stwierdziłem, że to jest idealna okazja na to, żeby nagrać kolejny odcinek. I dziś będziemy robić zamianę koszykami z TK Maxa, bo ten odcinek w ogóle jest ta seria, wam się spodobała na tym kanale, więc lećmy do zakupy. I jesteśmy już na miejscu, jest tutaj za nami TK Maxx. Przypominam tylko dwie zasady, bo to jest nowa zasada, mamy 5 minut na zakupy, a druga jest taka, że mamy do wydania 150 zł. Do zrobienia, więc idziemy do środka.
Okej. Siema, tu Lena, wasza ulubiona youtuberka. Wybieramy gadżety. Uwaga, patrzymy, co jest. Przy czym się zawiesiłam? Przy tym, czy chcę pluszowego królika, pluszową mamę, czy pluszowego wieloryba.
I wróciliśmy ze sklepu, mamy już nasze torby. Budżet to 150 zł w TK Maxie, więc Lena...
Ja messed something, ja coś skopałam, bo mi wyszło 180.
Zamiana.
Czekaj, muszę wyjąć moje rzeczy.
Aha, bo Lena sobie kupiła jeszcze AirPods, w sensie case'a na AirPodsy. Lena po prostu musi wyjąć swoje zakupy. Coś tu wypadło, ja nie patrzę na to.
O nie!
A jeśli taki odcinek wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał po więcej, a my teraz robimy unboxing. I Lena, jak już jesteś gościem, to zacznij. Wyjmuj, co tam masz w tej torbie.
Dobrze. Zobaczymy, co mi postanowiłeś sprezentować.
Właśnie ja troszeczkę w połowie zakupów zapomniałem, że to robię dla ciebie. Później stwierdziłem, że dobra, w sumie whatever.
A to, ale ja się ciebie, jak zaczynaliśmy, ja się ciebie pytam, czy ja to wybieram tak jak dla siebie, a ty powiedziałeś tak.
Tak, no tak jak dla siebie. A ja tak właśnie później wybierałem trochę dla siebie, później dla siebie, tak różnie.
Dopiero teraz zobaczyłam tą metkę i sobie coś uświadomiłam.
Okej.
Dobra, zaczynamy!
Dobrze, dawaj.
Okej.
Wow!
To jest statyw na telefon, moi drodzy.
To jest statyw na telefon, który możesz przypiąć do stolika. Super.
Proszę.
Siedzisz sobie przy biurku, przy komputerze i możesz sobie postawić taki statyw i na przykład odpalić live'a na Instagramie.
Nie no, w sumie ma to sens. Wow. Będę musiała oddać ci potem dużo pieniążków.
Ale to jest tylko 30 zł. To było w ogóle niesamowite.
No.
Patrzcie, to tak wygląda.
Bo tam najwięcej rzeczy kosztuje 27,99. To jest najbardziej popularna cena.
Tak. I 19,99, bo ja mam dużo takich też. Bo ja starałem się brać tańsze rzeczy, ale dużo. A jaki masz telefon?
11 Pro Max.
No to idealnie, to jest na 11 Pro Max. Proszę, to jest dla ciebie. Brawo! Dobra, to teraz ja robię unboxing. Ja wezmę to, co wypadło już chyba, nie?
Dawaj, dawaj, dawaj. To jest pluszowy wieloryb.
Ładny wieloryb.
I ja się obawiam, że to jest zabawka dla psa.
Tak.
A ja myślałam, że to jest pluszak.
<laughs> No, tutaj jest Nandog.
Po prostu chciałam pluszowego...
Więc wydaje mi się, że to...
Ja po prostu chciałam pluszowego wieloryba.
Okej. Lejzik, dla ciebie!
On jest większy niż Blaze.
No zobacz. Wieloryb? Wieloryb? Wielorybka. Chcesz wieloryba? On się patrzy na mnie, jakbym był jakiś niedorozwinięty. W każdym razie ładne to jest.
No właśnie mi się bardzo spodobał.
Ale jest to zabawka dla piesków.
No ale to jest duże, tak jakby dlaczego robią takie ładne zabawki?
Duże. Ja bym mógł to mieć na łóżku i bym mógł tak sobie spać z nim.
Tam były jeszcze hipopotamy.
Ładny, fajnie. Dzięki, Lena.
Cute.
Uroczy jest.
No to teraz ja. Uwaga.
O, Blaze'ik po niego przyszedł. Chcesz Blaze? Chcesz wieloryba? No chodź tutaj, co się wstydzisz kamery? Patrz, wieloryb. Chyba mu się podoba jednak.
Ale metkę zostaw.
A nie, metkę zje.
Tak, on po prostu chciał metkę.
Dobra, mogę dalej, mogę dalej, mogę dalej. Teraz jakieś jedzenie.
Tak, dawaj. Nie wiem, co to jest. Wydaje mi się, że to może być lukrecja, ale nie jestem pewien i stwierdziłem, że wezmę to, bo kosztowało 8 zł.
Iu. To jest dziwne jakieś, czekaj.
Trzeba odkleić naklejkę z ceną. 7,99 dokładnie. Wydaje mi się, że to może być soft lukrecja. Lucretion.
Likruce.
Decrease. To jest miękka lukrecja.
Liku... O, lice.
Patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie, jakie kuleczki. Jednak nie przetestujemy tej lukrecji.
Tak. Nie.
No dobra, jednak nie będziemy testować lukrecji. Czas na mnie. O wow, czemu tu jest tak dużo zawiniętych rzeczy?
Bo są fajne. Dla mnie. Znaczy dla mnie, dla ciebie. Bo ty wcale nie masz koteczka. Ale ja mam koteczka.
O, kupiłaś miseczki dla kotka?
Tak.
A czemu dwie różne? Ta jest turkusowa z łapkami, a tu jest napis ładne.
To jest większa.
Za 14,99. Czemu to jest napisane teacups dinner?
Bo to jest dinner plate.
Okej, dinner plate.
Dinner plate für deine Katze.
Ładne, urocze. Dziękuję, Lena, fajnie, że mam kota.
O, <laughs> nawet umiesz czekać.
O.
Dalej, jedziemy. To jest kubek. Jak to się...
Tak, to jest kubek. Ja kupiłem ci kubek w taką panterę trochę jakby, bo stwierdziłem, że ty jesteś taka groźna.
Bo ze mnie taka kocica, tak?
No, <laughs> kocica z siebie. Fajny był.
Ale ładny jest.
19,99. Ładny.
Dziękuję. To takie trochę jakbyśmy sobie kupowali nawzajem prezenty.
Nie ma za co. Tak, na święta.
Tylko że...
Jest lato.
Tak.
Super, dobra, wyjmuję kolejną rzecz. Wow.
To jest jakieś, nie wiem, kadzidełko, patyczek, odświeżacz.
To jest odświeżacz powietrza ze słoniem.
Tak? Ale ładny kolor. Ja wziąłem dlatego, że niebieski ładny jest słonik.
Kolor jest ładny, ale jest to Ginger Lily Lotus. Wąchałaś to?
O, nie miałam czasu, żeby czytać.
Okej.
Bo to było już na koniec.
Jak to się otwiera?
Ewentualnie było jeszcze jedno takie z krzyżem, więc
27,99 to drogi zakup, Lena.
stwierdziłam...
Jak łazienka.
No tak sobie wstawić do łazienki i gituwa, nie?
Tylko że niebieskie?
No jak to niebieski jest najładniejszy, właśnie dlatego to wzięłam. I pasuje do wieloryba.
Okej, no więc jest... W środku są kulki jakieś.
To są kamienie.
Właśnie tak jest. Okej, fajnie. I patyczki, super, ekstra dyfuzor.
To nie jest dyfuzor.
To jest dyfuzor.
Dyfuzor to jest to, z czego para leci.
Nie, bo masz też dyfuzory takie z kijkami. To się nazywa dyfuzor.
A, no dobra.
Możesz rozpakować kolejną rzecz.
Dalej. Uwaga, to jest chyba kolejne jedzenie.
Tak, Boże, to wyglądało tak pięknie, że musiałem to wziąć. Kosztowało 16,99.
Co to jest?
Są to S'mores Bites.
S'mores.
S'mores Bites.
S'mores bites.
Bites. To są po prostu, właśnie nie wiem, bo generalnie s'mores to masz jakby, wiesz, herbatnik, czekolada i pianka.
A, małe ten.
A to są takie bitesy.
No.
Patrzcie, wygląda tak.
21 pieces.
Ładnie.
To się nam uda spróbować.
O, ale ładnie pachnie.
Tak, ale wygląda trochę lipnie.
No tak trochę... Wygląda na... Czemu to jest mniejsze niż na opakowaniu?
Dobra.
Jak wafel ryżowy w białej czekoladzie, polany czekoladą i karmelem. Dobre. Lepsze niż się spodziewałem.
Nie, no całkiem smaczne. Taki snack fajny.
Dobre, nie spodziewałem się, bo bałem się, że będzie to niedobre. Aczkolwiek myślałem, że to jest w ogóle co innego, myślałem, że to jest ciastko.
To smakuje jak coś, tylko co?
To teraz biorę kolejną rzecz. Ja mam wszystko w folii.
Bo to są niespodzianki. To jest fajne, to jest bardzo fajne.
Nie? Tu masz znaki zodiaku, takie...
29,99. For decoration only.
Ty lubisz takie...
Takie w twoim stylu.
Chciałam powiedzieć, że ty lubisz dziwny decoration. Znaczy nie wiem, czy dziwny, ale...
No tak, ale gdzie mam to niby postawić?
U siebie w pokoju.
Nie, bo ja nie mam żadnego elementu czarnego w pokoju.
Ale masz trochę... No to może właśnie czas wprowadzić taki... Masz coś złotego w pokoju?
Mam.
No, widzisz, to tu masz złoto.
Ja myślę, że ja to postawię w wejściu do domu naszego.
No nie wiem, mi się podoba. Stwierdziłam, że ja nie lubię takich randomowych rzeczy stojących zwykle.
Ładne, ładne. No to czemu to wzięłaś?
Ale właśnie to mi się podoba.
Okej.
To jest jedna z niewielu rzeczy, która mi się po prostu spodobała, bo stwierdziłam, że fajnie jakby stała, bo tu ma znaki zodiaku, tutaj ma taką ładną różę, to no podoba mi się, podoba mi się.
Ładne paznokcie. Linii papilarnych nie ma.
<laughs> Tipsy jej naklej.
<gasps> Wiem, ja na tym będę się uczyć robić tipsy. Super opcja. Fajne, dzięki Lena.
Proszę.
Możesz wyjmować kolejną rzecz, bo ty masz ich więcej.
Okej. Ja postawiłam na jakość, a nie ilość.
Okej.
Dlatego kupiłam ci drewnianą rękę i wieloryba dla psa, który jest większy niż twój pies.
Dzięki. To prawda. I uwaga, to są miseczki dla psa. W sensie to nie są dla psa, to są normalne miseczki z działu kuchnia, ale ja szukałem dla Blaze'a beżowych tych i to właśnie to był moment, kiedy mi się przypomniało, że ja te zakupy robię w sumie dla ciebie, a nie dla siebie.
Ale to kupiłeś dla mnie, no. No to tak jakby...
To możemy zrobić wymianę. Ja ci oddam te miał, a ty mi oddasz te.
<laughs> Coś tam nie wyszło.
Bo ja potrzebuję beżowych dla Blaze'a miseczek.
No dobra.
A te z napisem miał chyba nie będą mu się podobały. Ale ładne, nie?
No takie proste. Basic takie całkiem, ale...
No jak całe moje życie. I uwaga.
A nie, to moja maska stop.
To maseczka. Ale to jest ostatnia rzecz.
No co?
Tak mało?
No masz wieloryba, masz odświeżacz powietrza, masz rękę.
No dobrze. Uwaga, ostatnia rzecz od Leny to jest S plus F, jak Sylwia i Filip. I jest napisane relax, ale bardzo ładny kolor. Ale zapach łazienkowy też.
Nie wąchałam, nie wiem.
No to jest łazienka. A czemu nie wąchałaś?
No bo mi się podobał kolor i stwierdziłam, że nie chcę wąchać, bo się będę za długo zastanawiać.
Okej. Jest spoko, not my favorite, ale dziękuję.
Znaczy taka po prostu, żeby ładnie stała i się paliła.
Tak, a gdzie ja znowu dam ten turkus?
To jest ta, której nie będzie ci szkoda.
A gdzie dam ten turkusowy?
Razem z tym. Postawiłam na niebiesko.
Dziękuję, Lena. Niesamowite zakupy. Dobrze, to teraz możesz robić unboxing rzeczy, które ja ci kupiłem, bo jest ich dużo.
Okej.
Ale jest tam trochę jedzenia, więc będziemy sobie testować.
Dalej. Okej.
Też masz świeczkę.
To... O!
Ale masz zapach. Ja nie patrzyłem na wygląd, tylko na zapach. Jest przekozacka.
Ale fajnie. No, ładnie pachnie.
A w ogóle ile ta świeczka kosztowała? Ta kosztowała 27,99.
Bardzo ładnie. A ta 16,99 ta jest lepsza.
No jest mniejsza, ale jest super, ponieważ to jest papaja mango, jakby ktoś nie wiedział, jeszcze wam pokażę.
Lepsza. No.
Papaja mango.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. O, tutaj dalej.
No, ona jest piękna.
Choco Rocks.
Zostawię ją otwartą, to będzie nam pachniało.
Tutaj mamy skały czekoladowe i Rocks.
Jakie skały? Rocks, ale to jest crispy rice. To jest taki ryż preparowany w czekoladzie.
Fajne. To będzie dobre, myślę.
Przetestujmy. Możesz ryż preparowany, czy nie?
Mogę.
Bo Lena generalnie nie może jeść połowy rzeczy, nie? Jakie istnieją na tym świecie.
Dobra.
Wow.
Czekaj, ja już zaczęłam wyjmować.
To czekaj, nie! Czekaj, będziemy testować.
Nie wiem, co to było, tak jakby, więc...
Proszę.
Dobra, dziękuję.
Ale on ma być naprawdę crispy. Nie jest crispy. Nie chrupie.
Trochę tak jak na wszystkich świętych sprzedają takie szyszki takie.
Szyszki. Mhm. Jak za 7,99 to jest ok. Fair enough.
I to jest...
To jest super.
Dominik, co to jest?
To jest szminka XXL, widzisz ją? To jest góra szminki. A tak serio to nie wiem, to jest zabawka dla dzieci, make-up, coś tam i stwierdziłem, że ty lubisz make-up, więc ci wziąłem.
Ja widzę. Ale to jest od 15 lat.
Niemożliwe. Nie, musisz to odpakować.
Możecie wyjąć slajma?
Nie, chcemy to odpakować totalnie. Kosztowało to 19,99.
Okej, dobra, chwila. Odpakowujemy w takim razie. Robimy unboxing.
Tak, totalnie chcemy unboxing.
Rainbow High.
Ale czy co to jest? To jest trochę taki mystery box, że nie wiesz, co się trafi w środku?
No nie, że teoretycznie powinieneś mieć szminkę i slajmy.
Okej.
I że po tym slajmie można rysować, w sensie to zrozumiałam. Dobra, to...
<clears throat> Wow, otworzyłaś szminkę. I w środku są saszetki.
Czekaj, dobra, nie, to jednak jest jakieś ciekawsze niż myślałam.
Jak to? Tam nic nie ma.
Nie, to jednak nie jest ciekawsze. Ale jak w tym robisz slajma?
To w tym robisz slajma.
To się nie otwiera.
To to możesz powiesić.
Aha, a ja myślałam,
Tu jest saszetka. Jedna.
że on jest już gotowy.
Druga.
Nie, to jest szminka.
Tu jest instrukcja jakaś. A nie! Tu masz kartkę, co możesz kolekcjonować jakby.
A to jest...
O, ale masz... Ja ci powiem, czy on jest jakiś super wow. Pokaż go. Nie ma takiego tulena z tęczą. A jest! <gasps> Diamentowy!
Dobra, i to się otwiera jakoś?
Ultra rare! Ty, to jest jakiś najmocniejszy.
Patrz! Stop, chwila.
Nazywa się I Got Sunshine.
Ja cię, czemu wszystko jest...
Ej, ale serio to jest, żeby nie było, że ja oszukuję, on ma tu diament i jest napisane, że to jest ultra rare. Kupiłem najlepszą rzecz ever. Ja odpakuję ci drugą saszetkę. Te saszetki się nie otwierają. Jak ty to otworzyłaś? Ale jest ultra rare. Wiesz, jak dziewczynki by wszystkie, które to kolekcjonują, się cieszyły? Znalazłem kieliszek, 15 ml. Szocik! I co, i w nim się robi slajma, czy what the hell?
Nie. Ja nie wiem, Dominik. <gasps> Stop! To się jeszcze otwiera. To się otwiera.
Wow! To już się nie nadaje do niczego, nie jest potrzebne.
Ups. I tutaj.
Ale tam były jeszcze rzeczy. Ile saszetek? A bo tu masz instrukcję. Czyli to jest wszystko do slajma. Tu jest łyżeczka, lip gloss, slime i coś tam.
Tak.
Okej, nieważne, starczy. Fajna zabawka.
Robić sobie slajma i mieć jakieś dziwne rzeczy do kompletu, to proszę. Tylko że...
Fajne. Ale widzisz, jak miałaś fun przy tym?
Super fun!
Jej! Dobra, możesz robić unboxing.
Jej!
Ile masz jeszcze rzeczy?
Jedną?
Jedna? Ostatnia?
Jedzenie.
Okej, super. Ja kocham jedzenie.
Czemu wziąłeś tyle jedzenia?
No bo ja jestem słodyczowym człowiekiem. Ja poszedłem po słodycze.
Czy to są żelki?
To są żelki pina colada z watermelon.
Wow.
Ile kosztowały? Za dyszkę.
9,99.
To trochę dużo jak na żelki, ale mogą być dobre.
Trochę tak. Ale mają ładne opakowanie.
Tak, jest takie urocze. Ewidentnie nie umiesz opakowywać takich rzeczy. To czekaj, to ja wezmę, to jest pina colada i jest jeszcze watermelon.
Ja chcę watermelon.
Oba musisz spróbować.
Nic nie muszę.
Musisz, oba.
No dobrze, okej, to weź sobie.
O, daj jednego. Dobra, to najpierw pina colada.
Okej.
Chociaż w sumie ananasowy żelek. Ja czuję ananasa tylko i trochę kwaśnego, no bo mają posypkę kwaśną.
No ja nie miałam sytuacji, żeby mi żelki nie smakowały.
Nazywają się Mr. Man Little Miss. Little Miss Sunshine. Hello Sunshine. Watermelon and Pina Colada Jellies. Nie smakuje ci?
Ani trochę.
Dobra, to teraz arbuzowe.
Strasznie dziwne. Na początku było dziwnie, potem było lepiej, a potem było gorzej. Ja po prostu nie czuję tego arbuza.
Ja czuję, ale jest twarde jak na żelka. Serio są twarde, ale arbuzowe jest o wiele lepsze niż pina colada.
No jest lepszy. Pina colada jest taka... Ale arbuzowy jest taki... Daje radę.
Jest git. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, wpadajcie też do Leny i widzimy się w kolejnym odcinku.
Jej!
Bye!
Pa!